Siemaneczko, z tej strony Mikols, a to jest już kolejny film, w którym wraz z moimi mordeczkami z rapów, czyli Kubirem i Buszem, będziemy przechodzili Minecrafta, ale gramy na przeklętym poziomie trudności.
Co się stało?
A co jest? Przypominam, że na 150 tysięcy subskrypcji na moim kanale pojawi się filmik z kamerką. Dodatkowo chciałbym wspomnieć, że ponad 60% osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje jeszcze mojego kanału. Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zostaw suba i nie zapomnij o strzeleniu łapki w górę. Nie przedłużając, ziomeczku, zapraszam do oglądania.
Dobra, wbijam.
Siemaneczko.
Siemaneczko,
Siemano.
Jeśli jest...
ziomeczki, z tej strony Mikols.
Siemano. Siema, Mikols!
Nie, lepiej nie...
Jezu, nie drzyj się tak, Kubir.
Oj!
Przepraszam.
Co się dzieje? Co?
Co jest?
Ej, ginę!
Co jest?
Co się dzieje?
Co jest? Czemu ty giniesz?
Lawa mnie bije.
Została ci w żołądku. A, co jest? <laughs> Poisona mam.
Ja tak samo miałem.
Co to było?
Ej, ta świnia się na ciebie patrzy.
Siema.
Bo...
Co?
Wytepało ją.
Ej, Mikols, co to jest za odcinek? Co? Ej, mam tak głośno Minecrafta, że zaraz zdechnę na zawał.
To...
O co chodzi, Mikols?
<laughs> Przechodzimy Minecrafta, ale...
<laughs>
<laughs>
No co? Jak to niby przejść?
Ale co?
Wypada ci normalnie. Damy radę, chłopak.
Git jest.
Dobra, pa.
<laughs>
Nie, nie. Nie, nie. Nie! Co?
Co?
Latasz!
Leci, leci!
Prawdziwy latający!
Co jest? Jakiś uf mi na ekranie wyskoczyło.
Ej, kwiat...
I wypadły ze mnie itemy.
Spokojnie, spokojnie. Mikolsik, proszę, proszę.
Jak my mamy niby przejść grę, jak nawet jedzonka nie możemy?
Spokojnie, tulsy robimy. Poczekajcie.
Możemy...
Brałem kill off. Aha, ale to wszystkie bloki wybuchają, nie?
Ta, a, B.
No to ej, to jest problem trochę. Bo jak ja mam stone'a wykopać?
Daj tego kobla, a ty kop dalej.
Dobra. No.
Będzie tak szybciej po prostu. Ale daj dwa kobla, <laughs> kurde.
<laughs> Dobra.
No nie, jeszcze jednego. No daj. A tylko wybuchy słychać.
Dobra.
A tam jest
Mam sposób
Masz.
piesio.
na jedzonko, mam sposób na jedzonko, panowie.
Ej, piesio!
No właśnie chciałem ci powiedzieć, że tam coś.
O! A, zapomniałem.
Co zrobiłeś?
<laughs> Zapomniałem, że nie można kopać.
<laughs> Trzeba będzie łóżko jak najszybciej ogarnąć.
Gdzie jest ten kill off?
Siema.
Ej, no!
Ale to jest ogólnie... <laughs> Dzięki, Mikols, że wykopałeś.
No dobra.
Pomnażam.
I teraz trzeba...
Nie! Zapomniałem! Co?
Ja też zapomniałem. Nie, jest no spokojnie, myślę, że jesteśmy kozakami.
Ej, bo całe rudy się rozwalają.
To jest? Dlaczego ja lewituję na przykład?
Gdzie jesteś? O, siema.
Porozlatywały się moje itemy. Uf, dostałem. Mogę te itemsy, pli?
Dobra, git.
Nie.
Ja tylko wrzuciłem żelazo do przepalania, chłopaki.
Ja mam... Uff, wyrzuciło mi itemy, ale fajnie.
Kubir!
A, widziałeś, jak ładnie czytałem?
Ale jeszcze mi hitnął. O! Mi też! Gdzie są itemy? Co jest?
To jest nie do zrobienia, Mikolsie! Ja latam!
Tam...
Mamo, ja latam!
Mamo, ja latam! <laughs>
<laughs>
Ej, i mi straciło wszystkie itemy. Gdzie są moje itemy? Halo?
A pa piecyk, chodźcie zobaczcie piecyk.
Tryfi? No?
No.
No patrz.
No?
No. No czekaj.
No? Co teraz?
No. <laughs> Mikols, co ty wybrałeś za film? Patrz, patrz, patrz.
Kurde.
Patrzysz?
Patrzę.
<laughs> Zobacz.
<laughs> Jak Gronda zawalił. No. Zapomniałem znowu, no.
Ciężkie to jest strasznie, ale damy radę.
<laughs> Damy radę.
Ej, bo mam jedno serce, a po prostu chodzę.
A jak mamy to zrobić bez toolsów na przykład?
Latam.
Jestem żabką.
Ej, to się dalej nie przepaliło. Ile to trwa przepalanie tego jednego?
Może po prostu się nie przepala.
No to jak zdobędziemy żelazo?
Jest git. Daję pieskowi patyka.
No po prostu wszedłem w krzaka.
Ej, gdzie są, Kubir, twoje itemy?
Moje, no, było łup.
To niedobrze.
Dobra.
Co jest? Ja pierdzielę, jak ja się przestraszyłem.
Co?
Dobrze, mojej kamerki nie ma, bo po prostu...
Ja pierdzielę! Monitor mi spadł z biurka, czekajcie.
Co to są za... Co się dzieje?
O, osy mnie gonią, pomóż mi.
Co się dzieje? Co się dzieje? Uciekaj, Beś. O, czekaj, mnie też atakują!
Levitation.
Myślałem, że mnie nie będą atakować, bo ty hitnąłeś czy coś.
Ja nikogo nie hitnąłem, po prostu
Ej, one znikają, jak się je hitnie, patrz! Możesz się hitować, znikają.
Creeper, kurna, się zamienił w nie.
Generalnie przestraszyłem się, uderzyłem kolanami w biurko, spadł mi monitor, ale działa.
Chodź.
<laughs>
Pogu. Patrz to.
Co się...
Nie, nie!
Co ty robisz? Nie, co jest?
<laughs> Nie, nie, wypuść mnie, wypuść mnie.
O! Kopiemy, tak kopiemy itemy, kopiemy tak itemy.
Ej, zombiaki są szybkie! Zombiaki są strasznie szybciutkie!
Co?
A! Ja latam!
Gdzie jesteś? O!
No nie da się go zabić.
Beś! Ty pływałeś!
Spływa.
Ja mam pół serca. A patrzcie, nie, co się stało?
A, co jest?
Osy, osy, osy.
Dobra, szybko, No!
Nie, bo mnie ogólnie...
Tu są moje itemy, dobra, dobra. No jak to działa?
<laughs> Ja też tak zrobię.
Tu jest jakiś szkieleton jeszcze. Co jest? Zobacz, kurto! Szkieleton się przeteleportował.
To jest. O, siema, siema.
Co?
Ale on jest szybciorkiem. Ładne ma buty.
Dobra, uciekaj.
Mi się strasznie podobają.
Fajne mają buty, fajne. Też Adidasy pewnie, czy New Balance. A może Nike.
Nie, no nie reklamuj.
Nie, ej.
Sorry, sorry.
Puma, Puma.
Nie, nie mam pumy na sobie.
Ale nie.
Ale nie! Mam dresy z Pumy, mam dresy z Pumy na sobie. Puma, please, write to me, please.
Bogu.
Uciekaj.
Dobra, nie da się nic zrobić, Mikols.
Da się, damy radę. Bo rapy dadzą rapę. Radę.
Co?
Radę.
Dobra, ej, damy radę chyba.
Czekaj, czekaj.
Nie, zginę. Dlaczego ja nie chcę ginąć? Naprawdę.
Co jest? Ej, musimy 3 owce zabić, zrobić łóżko gdzieś.
3 jedzonka, patrz.
Co jest?
Uff.
Dzięki, ale fajnie to wyglądało.
Patrz, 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 patrz.
No czekaj, czekaj. O kurde! 500 IQ bez!
Dużo, dużo jedzonka, dużo jedzonka.
Kubir, musisz do nas przejść, my już ogarniamy łóżko.
Biegnę po jakiejś łące, szukam wioski. Mam wioskę!
Uważaj w wiosce.
Nie, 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 dlaczego ja nie chcę zginąć? No ja mam pół Ale przynajmniej wiem, gdzie jest. Chciałbym być.
300 na minus 200.
Marynarze, lecę do góry.
Że chciałbym mieć.
Tatuaże.
Ja nie polecam wchodzić do wody, bo musi... Czekaj, wykorzystuję mechanikę gry. Ale!
Lecę.
To musi być na film... To... Ale zagranie. Ja jestem 300 na minus 200 już.
Jakie to kordy były?
Widzę hajbale.
A few inches later.
No!
<laughs>
12 seconds later.
O, widzę tą wioskę. Jezu, kliknę w to łóżko, błagam.
No co robisz? <laughs>
Widzisz mnie?
I believe I can fly!
Mam wioskę, mam wioskę, widzę wioskę. Widzę wioskę.
<laughs>
Miałem.
Mam spawn pointa. A golema wysadzę, co wy na to?
O, no, dobra, go.
Nawet 5.
To będzie jedyne żelazo, jakie będziemy mieć w tej grze.
On podskoczył tak do góry, jest gangsterem.
O, patrz, Kubir, Kubir.
Co?
Uff.
Bez.
W sumie nie da się tutaj chodzić bez trawy. W sensie bez efektu poisona.
O, dobra, mamy żelazo.
To ciężko.
4 żelaza.
Ile? Co się dzieje?
A sobie umieram.
Co je?
Co to było? Czemu on się zmienił na tego gangstera?
Czekajcie! Dobra. Aż...
Aha, wszystkie się zmieniły! Busz, czaisz, że villagery się zamieniły w...
Ej, tu jest spawner tych zombiaków i wszystkie się ulepszone spawnią.
Uciekam. Jakiś jeszcze szybki jest do tego. Biorę Chciałem się zalewitować na ten, do góry.
Nie...
Czekaj, musimy wziąć to żelazo stamtąd.
Zabiłem jednego. Udało mi się zabić.
Żelazo chyba zostało wysadzone.
Oj.
Nie, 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 nie. Jest, widzę, widzę, jest żelazo!
Oj, noc jest, wiecie? Opy.
Okej, odleciałem, odleciałem.
Jest, jest. Dobra, mam, mam. Gdzie je odłożyć? Gdzie je odłożyć? Kotek, jaki słodki!
Nie, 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 zostaw kotka teraz.
Patrz, patrz jak głową chodzę.
Zamknąłem się, spokojnie.
Uciekłem, uciekłem, uciekłem.
Dawaj, wyskakuj z domku.
Ale tu... No i co?
Dawaj, dawaj.
Gdzie?
Ufa, dostałem. Tu za mną biegnij. Gonią nas, biegnij!
Biegnę. Biegnę! A tam!
Ej,
Nie!
Błagam, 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 błagam.
musimy domek.
Lecę! Mamo, ja latam!
Szybko, daj itemy, daj itemy. Dobrze. Współpraca! Ty, poszedłem spać! Włożyłem żelazo do skrzynki chyba.
No ale mamy jeden inny problem trochę teraz. Dwa razy ich wysadziłem.
Dobra, dobra, ja je zabiję, ja je zabiję, ja je zabiję, pa. 3 razy ich wysadziłem. 4 razy ich wysadziłem. Nie no. Nie, bez kitu są niezniszczalne. Dobra.
Pająki co robią?
Niewidzialny Enderman.
Ej, bez kitu, niewidzialny Enderman!
Wiedzieliście o tym, że z pająków się pojawiają te osy? Uderzysz pająka i pająk nagle pojawia miliard os.
One po prostu jak podejdziesz.
To tak się rodzą pszczoły w realnym życiu, rozumiem. Ej, idźmy spać, ucieknijmy do wioski, szybko idźmy spać. Mamy 3 łóżka w wiosce.
Dobra. Nie, nie da się nic zrobić.
Śpię.
To żelazo czy nie?
Lognij, Kubir! Lognij! Śpisz, Kubir, czy nie?
Lognąłem, lognąłem.
Ja śpię, ja śpię, ja śpię. Czekaj, tak, przespaliśmy.
Pewnie one się nie palą. Pewnie.
Nie no, na pewno się palą, będą itemy z nich. Dobra, umarłem.
Dobra, walę w dzwona.
Pies! Pies mi pomaga, atakuje, a ten ucieka.
Piesio? Pogu.
Ta, losowy pies. Nie! Kliknąłem? Kliknąłem, super.
No i itemy mi się wysypały, jeszcze zombiek.
A jak coś to biorę, spróbuję wziąć wodę do tego.
Ej, da się wodę normalnie wziąć jak coś, tylko nie możemy stać tak blisko niej. Na dwie kratki woda znika jak coś, nie? Ale wodę mam, gravel możemy normalnie zebrać jak coś, tylko też ciężko będzie zebrać gravel w sumie.
Zabiję tego zombiaka.
Zabił! Zabił! Nagrane mam, nagrane mam.
Zabiłem.
Nice.
Mam jedzonko.
Dobra, ja biorę wszystkie itemy ze skrzynki.
Nie, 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 nie.
Nie?
Biorę wszystkie itemy ze skrzynki i idziemy, chodźcie.
Nie.
Dobra, szybko szukamy pulki. Tam, gdzie będzie pulka bardziej, nie wiem.
Tam gdzieś.
Na bagnie jesteście?
No, ja zbieram te zapalanie.
Ważne.
O nie, lecę do góry, Bez, cofnij tu. Bez, widzisz? Nie działa water jak coś, nie działa water jak coś.
Zdechłem.
Widzowie chcieli trudniejszy content, nie?
Oj.
Tak. Widzowie chcieli, to mają.
Widzowie chcieliście, to macie.
Ej, wysadziłem łóżko chyba.
Kubir. Nie.
No i koniec. Tak? To ja zabijam.
Nie.
<laughs>
Nie.
<laughs> Siema.
Nie.
<laughs> Nie no, koniec. Jeszcze noc robi się, czekaj, nie.
Dobra, ja wam powiem szczerze.
Mam.
Powiedz nam szczerze.
Ale mam.
Powiem wam szczerze.
No.
Kocham was.
Ej. On się tak dziwnie na nas patrzy. <laughs> To co, dobra. Ścitujmy sobie tylko, żeby wejść do netheru.
Ale to poddajemy challenge, powiedzmy to, tak?
Tak, no tak, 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 tak,
Tak.
Poddajemy challenge, bo jest nie do zrobienia.
tak, tak.
Ty widzisz to, Mikols?
Bigger?
Pokaż, pokaż.
Nie widzisz, co się pokazuje na czacie? Odpal.
Nie, ja nie widzę. A co się pokazuje? Seems like this portal needs to be bigger.
Seems like this.
Myślę większy...
Ile?
Bigger. No nie wiem ile,
No to.
No to nie wiem, może...
ale bigger.
Czekaj, tak?
Big?
Czekaj, jeszcze tu.
Dobra, i weźmy sobie jakieś itemy, weźmy sobie...
O, jest! No i co teraz?
Ja widzę pszczoły.
A ja dostałem uf.
O, uff.
O, mam mieczyk.
Okej.
Nie, spadłem na dół, do lawy.
<laughs> Nie, wiesz, troluję totalnie.
Ej, wiecie? No nie, ja te...
Z kim ja gram?
Cały set padł Kubirowi na hita.
Weź mnie.
A bez kitu. No.
A, to sety byłyby bardzo przydatne.
To byśmy se zrobili żelaznego seta.
Czekaj, czekaj, biją od razu pigmeny?
Biją od razu. A lawa co robi?
O.
Pali jak zawsze. No to się ceni.
<laughs> Zrób portal. Zobaczymy, co będzie.
Ta! Insta biją i są niewidzialne. Endermany.
Czekaj, bo ja tu nie... Ja widzę.
A.
Tylko oczy im widać.
Patrz, co za mną jest.
Oho.
Widzisz to?
Ale fajna horda.
Ufa dostałem.
Patrzcie teraz, co się stanie.
No.
Aha.
Aha! Nie wiem, Mikols, co ty znalazłeś, ale to jest chore.
<laughs> Ej, zabijmy tego smoka na GM-ie. Zabijmy smoka na GM-ie.
Ale to przecież tego zabiją za nas.
Dobra.
A, nie da się przejść gry. No nie ginie ten smok.
Zginął.
A, patrzcie na czacie. To do portalu, nie?
No.
No dobra, skakujemy.
3, 4.
O, normalnie.
Ej, bo byliśmy na GM-ie.
Nie da się. Na GM-ie. Nie, portal zniknął jak coś.
Ale fail! Pokażę widzom. Nie ma portalu, niestety, unlucky, next time.
Next time, no.
Nie, next time nie.
Nara!
Nara!
Nara, nara, nara.
Nara!